My bardzo często też patrzymy obiektywnie, subiektywnie, subiektywnie przez pryzmat swoich, swojego doświadczenia, przez pryzmat swoich upodobań, przez pryzmat swoich przekonań, przez pryzmat swojego, jaki mamy gust, co się nam podoba. Zobaczcie proszę, jakie decyzje w życiu podejmujemy. Wiele osób mówi, ja chcę żyć inaczej. Wiele osób mówi, czy ja jestem wolny, czy ja na przykład, czy jest wolna wola. Wolna wola, tak się mówi? Czy jest wolna wola? Czy ja mogę wszystko robić, co chcę? Czy ja, czy ja jestem ograniczony czymś? Jak myślicie, jest wolna wola, czy nie? Nie ma. Czy jest? Kto za to, że jest wolna wola? Chciałoby się, żeby była. A kto za to, że nie ma? No, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A jakie argumenty za to, że jest, a że, i za to, że nie ma? Ty mówisz, że jest, sąsiad mówi, że nie ma. Jak to? Z jednej strony jest wolna wola, bo możemy robić wszystko, co się nam chce, co się nam podoba. No w jakichś, w jakichś tam granicach. Ale z drugiej strony ta wolna wola jest ograniczona. My sami ograniczamy się przez właśnie nasz gust. Ja, ja zawsze przytaczam taki przykład. Zobaczcie proszę, co, co jecie. Jakie jedzenie? Możecie jeść wszystko, co się, co się zechce? Ile na świecie jest jedzenia? Bardzo dużo. Bardzo różne kuchnie są, bardzo różne smaki są, bardzo różne potrawy. A ile smaków wy jecie? Ile smaków, ile potraw? Ile rodzajów? Bardzo mało. Może kilka, kilkanaście. No może maksymalnie, no, no nie więcej niż kilkanaście. Przeważnie jemy i jemy i to jest dobre i to nam pasuje. Jak idziemy do sklepu, jak idziecie do sklepu, przeważnie wszyscy ludzie kupują te same produkty. Idą do sklepu i kupują te same rzeczy. Chociaż mogą iść do sklepu, w którym jest bardzo wiele produktów. Może tam dziesiątki tysięcy jest, a wybierają zawsze to samo. Jeśli pójdziecie do sklepu, do samego największego sklepu, gdzie tam jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy różnych produktów i na przykład będziecie mieli czas, bardzo dużo czasu, będziecie mieli bardzo dużo pieniędzy, żeby wszystko sobie wybrać i kupić. Co kupicie?
Przeważnie to samo, to co zawsze. Czy jest wolna wola, czy nie? Nikt nie ogranicza. My sami siebie ograniczamy, ograniczamy. I tak jest ze wszystkim, bo jesteśmy do tego przyzwyczajeni. A teraz jak, jak się przyzwyczailiśmy? Jeśli w dzieciństwie coś jedliśmy i pierwszy raz jedliśmy, nie było żadnego smaku. Ale drugi raz jedliśmy, trzeci raz jedliśmy, czwarty raz jedliśmy i już się pojawia smak. To jest znajome, to już wiemy. My zjedliśmy, rodzice jedli, ktoś obok nas jadł. Jeszcze ktoś powiedział, to jest dobre. Ja dowiedziałem się, że to jest dobre. Jeszcze ktoś powiedział, że to jest pożyteczne, zdrowe. Ja się dowiedziałem. I tak się kształtowało nasze to, co się podoba, to, co jest smaczne. Zobaczcie, jak się ludzie różnią, kuchnia jak się różni. Co jedzą w Polsce, co jedzą w innych krajach, w Europie. Bardzo podobnie, ale już na innym kontynencie zupełnie inaczej jedzą. W Azji. Kto z was był w Azji? Byliście. W Indiach byliście? W Indiach. W Tajlandii. Kto był w Tajlandii? O, w Tajlandii. Super. Tam, tam zupełnie inne jedzenie jedzą. Tam chleba nie jedzą, kartofli nie jedzą, zupy takiej nie jedzą. Tam tylko ryż na przykład i ostre. I mówią, że to jest dobre. I oni nie wiedzą, jak można inaczej jeść. Zupełnie inne zrozumienie jest. Bo to wszystko jest przez pryzmat. I teraz o ile się różnimy, co jemy, ale to jest, nie, to jest jeszcze nie najważniejsze. Taką samą różnicę między ludźmi, taka sama różnica między ludźmi jest w tym, co postrzegamy, że jest właściwe, że jest pożyteczne, że jest dobre. Ktoś mówi, to jest dobre, to są dobre wartości życiowe, to są dobre cele życiowe, a ktoś mówi, nie, tak nie trzeba żyć. Jak my się różnimy? I co jedno, co drugie, co trzecie, nieważne co, ogranicza nas teraz. I my nie możemy zobaczyć więcej, bo jeśli, jeśli pojedziecie do Tajlandii na przykład i spróbujecie jakiś, jakąś potrawę tam, to przeważnie się wam nie spodoba. Podoba się wam jedzenie, które tam jest? Podoba się. Jeden raz, ili dwa, albo dwa razy. Moglibyście tak ciągle jeść? A tutaj tak jecie? No, no, a właśnie. Tam i teraz to jedzenie, które wy tam próbujecie, W dziewięćdziesięciu procentach to jest jedzenie no, tajskie na przykład, które się robi dla Europejczyków. Żeby Europejczycy jedli i żeby im się to podobało, żeby to było smaczne. To jest już tak przygotowane, bo jak pojedziecie tam i będziecie jeść to, co tam ludzie jedzą, dla siebie przygotowują, to jest zupełnie inny smak ma, zupełnie inaczej. To jest tak dla turystów, to jest tak przygotowane, żeby to było, żeby to można było zjeść. I teraz się różnimy. Zupełnie inne przekonania mamy. Zupełnie patrzymy na, na rzeczy, a jak ludzie mieszkają. Bardzo, bardzo przepaść jest wielka. Jak się zachowują. I to nie, nie chodzi o to, że jest jedno dobre, a drugie złe. Że jest jedno lepsze, a drugie gorsze. Chodzi o to, że i jedno, i drugie jest ograniczone. No to nieważne. My jesteśmy ograniczeni w swoim wyborze, oni są ograniczeni w swoim wyborze. Nasz gust, nasz smak jest to bardzo wąski. I tak ze wszystkim. I teraz medytacja pomaga nam rozwijać umysł, nasze spostrzeżenie takim obrazem, takim, w taki sposób, że jak odpuszczamy, jak czym głębiej się skupiamy, czym głębiej jesteśmy, jest koncentracja, mniej myśli, wychodzimy za, jak to się mówi, za, za granice swoje i patrzymy na coś po, zupełnie z innej, z, z innej strony. Słucham? Z innej perspektywy. I możemy zobaczyć, my może nic nowego nie zobaczymy, bo już wszystko, co przeżywamy, już widzieliśmy to, ale zobaczymy zupełnie po nowemu, inaczej. Jak, jak pierwszy raz. Zobaczcie proszę, dlaczego zdarza się tak, że pierwsze doświadczenie, które z nami wydarza się, jeśli z nami się coś wydarzy pierwszy raz, to jak długo to będziecie pamiętać? Pierwszy raz. A dlaczego? Jeśli pierwszy raz się wydarzy, długo pamiętamy, a jeśli drugi, jeśli na przykład pierwszy raz dokądś pojechaliście i pamiętacie, to bardzo długo. A jak dru- drugi raz pojedziecie w to samo miejsce, trzeci raz, czwarty raz, piąty raz, dlaczego? Każdy raz jest pierwszy. Każdy raz jest unikalny, niepowtarzalny. Ale dlaczego my pamiętamy pierwszy raz?
Dlatego, że kiedy pierwszy raz byliśmy tam, pierwszy raz coś z nami się wydarzało, to nasz umysł był pusty. U nas nie było żadnych komentarzy do tego. U nas żadnych porównań nie było, żadnych oczekiwań. My nic od siebie nie dodawaliśmy. I wszystko przyjmowaliśmy takim, jakim to jest. No jeśli drugi raz pojedziemy, to już będzie porównanie. To, co było pierwszy raz, a jakim teraz jest, jakim wtedy było. I już jest ten pryzmat. Jeśli trzeci raz pojedziemy w to samo miejsce, albo trzeci raz się z nami coś przydarzy, to już będzie ten pryzmat dwóch poprzednich. I ten pryzmat jest coraz szerszy, szerszy. I już nie widzimy, co jest teraz, bo już porównujemy, sprawdzamy, jakie to było. Już ten pryzmat oczekiwań, porównań, doświadczenia naszego. I bardzo z jednej strony doświadczenie jest dobre, ale z drugiej strony czym bardziej doświadczeni jesteśmy, czym więcej doświadczenia mamy, bardzo często tym bardziej ograniczeni jesteśmy właśnie tym swoim doświadczeniem. Bo zobaczcie proszę, w jakim wieku ludzie uczą się najwięcej, rozwijają się najwięcej i w jakim wieku mają najmniej doświadczenia. Właśnie to najmniejsze doświadczenie pomaga im wszystko wchłaniać. A dorosły człowiek ma wiele doświadczenia i on mówi, no czego ja się mogę nauczyć? Już niczego. Już wszystko widziałem, wszystko wiem. Bo teraz, żeby coś się przebiło przez ten pryzmat mojego doświadczenia, żeby coś mnie zdziwiło, żeby coś, żebym ja coś mógł odkryć, to, to musi być takie niewyobrażalne. Niewyobrażalne. Dlatego, kiedy medytujemy, odpuszczamy swoje doświadczenie, odpuszczamy swoją wiedzę. Wszystko, co mamy, odpuszczamy swoje myśli. Bo jeśli jest ten pryzmat, jest doświadczenie, jest wiedza, jest ja, to jest moje, to jest moje zaangażowanie, to jest moje upodobanie. W tym momencie, kiedy pojawiło się to moje, już nic dalej nie zobaczymy. Bo to moje już, już będzie decydowało. To jest ładne, to jest brzydkie, to jest dobre, to jest niedobre. I możemy tylko powiększać to moje, to swoje doświadczenie. I teraz, kiedy medytujemy, bardzo dużo się mówi, Buddha bardzo dużo mówił o odpuszczaniu, żeby odpuszczać. Przychodzą myśli, odpuszczać, przychodzą, jest, są jakieś idee. Wielu praktykujących medytuje, praktykuje i mają jakieś idee. Powinno być tak, powinno być inaczej, ja powinienem być taki, inny. Odpuszczajcie wszystko.
Czym więcej odpuścimy, tym będziemy mieli czystsze spojrzenie. Tym więcej się będziemy uczyli nowego. Medytacja właśnie rozwija taki stan umysłu. Czysty. Najpierw wyciszamy się, najpierw przychodzi spokój w medytacji. Spokój jest bardzo ważny, bo kiedy medytujemy, kiedy obserwujemy siebie, możemy zauważyć wiele rzeczy w sobie. Czasami przyjemnych, czasami nieprzyjemnych. Czasami bardzo spokojnie się medytuje, czasami tam burza jakichś uczuć, emocji, przeżyć. I teraz bardzo ważny jest spokój, żeby spokojnie praktykować dalej. Nieważne, co się wydarza, nieważne, czy siedzimy i, i spokojni jesteśmy, i ciało dobre jest, nie boli, czy jakiś ból jest, czy jakieś zniechęcenie, czy, jakiś, czy coś sobie przypomnieliśmy. W medytacji bardzo często będzie tak wydarzać się, że jeśli się wyciszamy na, takiej, na, na takim poziomie, później pogłębiamy się, wyciszamy się coraz głębiej i głębiej, pogrążamy się w sobie i będą pojawiać się jakieś uczucia, jakieś to, co, to, to, co jest trudne, coraz w codziennym życiu bardzo często uciekamy od tego, albo jak swoją uważność przełączamy. Coś jest trudne, włączamy telefon, rozmawiamy z kimś, uciekamy od tego, co jest trudne, uciekamy od siebie. Wiele osób mówi, że bardzo trudno jest pozostać ze sobą sam na sam, być ze sobą. Czują jakąś samotność, czują jakieś trudne uczucia. I teraz medytując, kiedy jesteśmy sami ze sobą, różne rzeczy będą się pojawiały. Ważny jest spokój, ważne jest wyciszenie, żebyśmy wszystko przyjmowali takim, jakim ono jest. Nie ma czegoś takiego jak zła medytacja. Nieważne, co się dzieje w, w medytacji. Wszystko, co się z wami dzieje w trakcie medytacji, to jest dobre. To jest normalne. Jacy jesteście, tacy jesteście. Jakie jest serce, jakie są uczucia, jakie jest ciało, to jest wszystko dobre. Nie ma lepszej i gorszej medytacji. Nie ma czegoś takiego, że jeśli ktoś siedzi równo i, i uważny jest i się nie rozprasza, to jego medytacja jest lepsza, a ten, co siedzi i ciągle się rusza i, i zasypia, to jego medytacja jest zła. On ma taki stan. Tak jak ciało. Różny stan ma. Jeden jest bardziej silny, drugi jest słabszy. Taki umysł i serce. Wszystko, co, czym napełnialiśmy swój umysł i swoje serce, Przez, la, przez lata może. Teraz się pojawia. I bardzo ważny jest spokój, żeby nie uciekać teraz od tego. To, co zobaczymy, żeby patrzeć obiektywnie, nie przez pryzmat swojego chce się, że ja chcę to zobaczyć albo coś innego, nie przez pryzmat swojego gustu, swojego smaku, a czysto.